Witam! Parę dni temu zakończyły się dwa ostatnie mecze jednej ósmej finału klubowych Mistrzostw Świata. RealMadryt wygrał z Juventusem jeden do zera. Bramkę strzelił dla królewskich Gonzalo Garcia. Oglądałem ten mecz i taki trochę średniawy. Niby były sytuacje, no ale zbyt emocjonująco nie było. W pierwszej połowie no to by, było parę sytuacji dla Juventusu. Posiadanie piłki było dla Realu Madryt. W drugiej połowie było troch, troszkę lepiej, ale były lepsze mecze. Drugiego meczu nie oglądałem. Borussia Monterrey dwa do jednego. Dwa gole dla Borussii strzelił Serhou Guirassy. Szkoda, że nie wygrało Monterrey. Teraz po jednej stronie będą same drużyny europejskie. Szkoda. A dzisiaj o dwudziestej pierwszej w piątek ćwierćfinały. Fluminense Al Hilal. Najciekawsze starcie ze wszystkich. A o trzeciej w nocy Palmeiras Chelsea. Troszkę mniej ciekawy, bo jest Chelsea. No. A wy co sądzicie o tych meczach jednej ósmej finału? Napiszcie w komentarzach. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału oraz do udostępniania moich filmików. Marcin Marciniak o tym, co ważne. A i jeszcze sobota, no to osiemnasta P S G Bayern i Madryt Borussia. Też sobota. No. To do następnego.